Wielu z Was nie wyobraża sobie, by rozpocząć dzień bez filiżanki aromatycznej kawy. Konsumpcja tego boskiego napoju w Polsce wzrosła na przestrzeni lat aż o 80%. Imponujące, prawda? Kawa na przebudzenie, dla zastrzyku energii, jako pretekst do spotkania z przyjaciółmi czy zjedzenia ciasteczka? Każda okazja jest dobra, żeby rozpieścić zmysły filiżanką małej czarnej. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was zestawienie 10 niewątpliwie ciekawych faktów o kawie. Startujemy. 10. Jak odkryto kawę? Nie wiem jak Wy, ale ja często zastanawiam się, kto pierwszy wpadł na to, że owoce kawowca można pozbierać i poddać obróbce w celu uzyskania aromatycznych palonych ziaren, które po zmieleniu i zalaniu wodą dadzą nam niezwykle aromatyczny napój. Legenda głosi, że to właściwie nie człowiek odkrył kawę, lecz kozy. Tak, dobrze słyszeliście, kozy. Legenda mówi o tym, że pewien młody pasterz z Etiopii zauważył, że jego kozy po zjedzeniu pewnej odmiany jagód stały się niezwykle pobudzone. Jednak kiedy wraz z towarzyszami spróbowali owoców, okazało się, że są gorzkie i niesmaczne. Więc rozczarowani wrzucili je do ognia. Jak się domyślacie, po chwili poczuli niezwykle przyjemny zapach. Zaciekawieni postanowili przygotować wywar z palonych ziaren i... Tak to się zaczęło. Pamiętajmy jednak, że kawę zawdzięczamy głównie kozom. 9. Co Peugeot ma wspólnego z kawą? Dobre pytanie. Nikomu nie muszę tłumaczyć, czym zajmuje się marka Peugeot. Francuski producent samochodów z charakterystycznym znakiem przypominającym lwa zaczynał swoją karierę od wytwarzania m.in. młynków do kawy. Dopiero po pół wieku istnienia firmy wyprodukowano pierwszy samochód. Młynki do kawy firmy Peugeot nadal są obecne na rynku jako produkt z wyższej półki i cieszą się dużym uznaniem konsumentów. Jak widać, Peugeota można mieć nie tylko w garażu, ale także w kuchni. 8. Kawa zwalcza depresję. Dopadła cię jesienna handra, dokucza obniżony nastrój i przygnębienie z niewyjaśnionych przyczyn? Pij kawę, a odzyskasz radość z życia. Naukowcy z Harvardzkiej Szkoły Medycznej przeprowadzili badania na kobietach, ponieważ według statystyk zapadają one na depresję częściej niż mężczyźni. Badania wykazały, że spożycie 2-3 kubków dziennie zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób aż o 15% w stosunku do kobiet, które piją kawę rzadziej niż raz w tygodniu. Pytanie tylko, czy antydepresyjne działanie kofeiny przypadkiem nie ma nic wspólnego z popularnym ciasteczkiem do kawy?
7. Kawa plus papieros równa się toaleta. Utarty schemat u większości palaczy, którzy jednocześnie są miłośnikami kawy. Filiżanka ulubionego napoju sprawia, że od razu pojawia się chęć na papierosa. Zaciągamy się z przyjemnością i zazwyczaj nie dopalamy do końca. Przypuszcza się, że kawa podrażnia receptory żołądka i jelita cienkiego, co skutkuje wzmożonym wydzielaniem m.in. gastryny, hormonu wzmagającego motorykę jelita grubego. Miłośnicy kawy i papierosów powinni pamiętać, że takie połączenie jest groźne dla zdrowia. Nawet jeśli sprint do toalety nie jest Wam straszny, to miejcie na uwadze wpływ kofeiny i nikotyny m.in. na serce. 6. Kawa jest dobra dla zębów. Kolejna zbijająca z tropu informacja. Od lat słyszymy, że chcąc mieć ładne i białe zęby, powinniśmy unikać kawy, ponieważ powoduje ona trudne do usunięcia przebarwienia. Jak się okazuje, nie do końca. Wysoka zawartość kofeiny zabija bakterie odpowiedzialne za wywoływanie próchnicy. Jest jednak mały problem. Aby kawa przynosiła naszym zębom pozytywny efekt, najlepiej by była bez dodatków. Wielbiciele mleczka, śmietanki i cukru powinni przemyśleć, czy bardziej cenią sobie pyszną kawę, czy zdrowe zęby. 5. Odchudzające działanie kawy. O tym słyszeli już prawie wszyscy. Jednak chciałbym wyjaśnić Wam, o co chodzi w tym stwierdzeniu. Badania wykazały, że kawa przyspiesza metabolizm, a jej regularne spożywanie przyspiesza proces trawienia. Zawartość kofeiny powoduje pobudzenie układu nerwowego do wytwarzania adrenaliny odpowiedzialnej za pobudzenie i przyspieszenie spalania tkanki tłuszczowej. Pij swój ulubiony napój i chudnij. Jednak tak, jak w przypadku pozytywnego wpływu kawy na zęby, tak i tutaj mamy mały szczegół. W utracie zbędnych kilogramów pomoże nam kawa, ale już ilości zjadanych przy okazji jej picia słodyczy zadziałają całkowicie odwrotnie. 4. Czy kawa rozpuszczalna szkodzi? Kawoszy można podzielić na dwie grupy. Wielbicieli świeżo zmielonych ziaren o niesamowitym aromacie oraz tych, którzy nie lubią fusów zostających na dnie kubka i chętniej sięgają po rozpuszczalną wersję ulubionego napoju. Czy kawa rozpuszczalna szkodzi? Okazuje się niestety, że podczas jej obróbki termicznej wytwarzany jest akrylamid, powszechnie znany związek rakotwórczy. Jednak jeśli twoja dzienna dieta nie dostarcza ci dużych dawek akrylamidu, kubek rozpuszczalnej kawy pity od czasu do czasu nie będzie miał większego wpływu na twoje zdrowie. Przyjmijmy, że kawa pita z umiarem nie szkodzi nawet w dużych ilościach. 3. Historia cappuccino. Jedna z najchętniej pitych kaw, obowiązkowa pozycja w menu większości kawiarni. Czy wszyscy wiedzą, skąd pochodzi jej nazwa? Historia dotycząca cappuccino jest niezwykle ciekawa. Jak wiadomo, napój ten pochodzi z Włoch, a swoją nazwę zawdzięcza zakonowi kapucynów, a konkretnie podobieństwem kolorystycznym do habitów braci zakonnych.
Ten kawowy specjał to kolejna rzecz oprócz pizzy i spaghetti, którą zawdzięczamy Włochom. Więc może podczas zamawiania w kawiarni tej kawy powinniśmy mówić cappuccino. 2. Śmiertelna dawka kawy. Są ludzie, którzy po kawę sięgają często, a czasami stanowczo zbyt często. Wielu z nich na pewno już pytało wujka Google, ile mogą wypić, aby pozostać we względnie dobrej formie, a co najważniejsze, by niechcący nie zejść z tego świata. Dla tych, co nie wiedzą, już spieszę z odpowiedzią. Bezpieczna dawka to około 5 filiżanek na dobę. Przekroczenie tej ilości może spowodować objawy przedawkowania w postaci m.in. uczucia niepokoju, rozdrażnienia, zaburzeń rytmu serca. Wszystkich, którzy boją się zgonu spowodowanego przedawkowaniem kawy, uspokajam. Śmiertelna dla człowieka dawka kofeiny to około 10 do 12 gram, czyli około 80 filiżanek napoju. Ciężko byłoby uzyskać taki wynik, więc możecie pić kawę bez obawy o życie. 1. Jak powstaje najdroższa kawa świata? Luksus ma różne oblicza. Kopi luwak to wyjątkowy napój. Czy wszyscy jednak wiedzą, na czym polega jego fenomen? Ziarna kawy nabierają wyjątkowego aromatu, przechodząc przez układ pokarmowy pewnego bardzo sympatycznego zwierzątka, łaskuna palmowego. Ziarna po wydaleniu są zbierane, bardzo dokładnie czyszczone i tak jak w przypadku normalnej kawy palone. Nietypowy i pracochłonny proces wytwarzania kopi luwak ma odzwierciedlenie w cenie produktu. Za kilogram kawy zapłacimy nie mniej niż $600. I kto by pomyślał, że odchody mogą być aż tak cenne? I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Was do śledzenia na bieżąco kanału Niewątpliwie Ciekawe, kliknięcia subskrypcji, a nie ominie Was żaden nowy odcinek. Siema!